Luna? Luna? Lubisz śnieg? Luna? Nie, Luna czeka za chłopakami. Ajajajajajaj. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w poniedziałek w Święto Trzech Króli. Z dobrą energią ten śnieg mi wczoraj bardzo dobrze zrobił. Chłopcy pojechali już do dziadków, coś tam będą działać, a ja sobie zostałam i jem śniadanko. Muszę poskładać pranie, podkładać do pieca, bo palimy drzewem i mąż mówi, dobra, to zostań, idziesz podkładać do pieca. Więc będziemy podkładać do pieca. Złożę pranie, wstawię kolejne, może zrobię jakiś makijaż, ale póki co włączyłam sobie, jest na Video Prime Book Club, druga część. Pierwszą część pamiętam kiedyś chyba oglądałam na Netflixie, ale niestety ją już zdjęli, a jest następny rozdział, druga część z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc właśnie odpaliłam Jane Fonda oczywiście. Cudownie wygląda jak zawsze. Także tak, w planie dzisiaj jeszcze kino. Idziemy na Sonika. Może potem jakiś obiad, zobaczymy. A swoją drogą zachęcam Wam do ściągnięcia, zachęcam Was do ściągnięcia aplikacji z McDonald's. Jeżeli macie dzieci, to na pewno czasami od czasu do czasu, tak jak my, rzadko, bo rzadko, ale od czasu do czasu pewnie tam wstępujecie. Więc zachęcam do ściągnięcia aplikacji, bo my na przykład za naszą trójkę wybraliśmy sobie jakieś tam jedzenie i wyszło nam osiemdziesiąt złotych, a potem mówię do męża, słuchaj, aplikacja. I z aplikacją wyszło tylko pięćdziesiąt. Więc no polecam, polecam zdjąć aplikację, bo, yy, bo jest po prostu taniej. Yy, I zbieracie też punkty. Potem za te punkty można też odebrać na przykład jakieś frytki czy coś tam. Także tak.
Dobra, witam się z Wami jeszcze raz. Wczoraj był śnieg, dzisiaj już jest plus cztery. Cały czas pada deszcz, już tego śniegu została minimalna ilość. Plucha, szaro, buro, ponuro, ble. Ochyda. No więc trzeba poprawić sobie humor fajnym filmem, śniadaniem i dobrym nastawieniem, no bo co innego zostało. <laughs> Umyłam buźkę, trochę posprzątałam, pochowałam ubrania z prania i jeszcze trochę mi zostało. Odkurzyłam na dole, jeszcze chciałam podłogę umyć, ale stwierdziłam, że lecę na górę. I tak, chcę zrobić makijaż, pielęgnację i będzie dzisiaj obiad z restauracji. I tak, póki nie jedziemy do rodziców, jeszcze raz mama zaprosiła nas na obiad. Dzisiaj będzie mm, jedzonko z Chińczyka, także no super. E, także póki nie, gdzieś koło szesnastej pojedziemy do rodziców na obiad, a potem już do domku, no szykować się wiadomo na jutro. Jutro już dzień pracy, dzień szkoły. Zleciało. Tak. Jest mi bardzo przykro. Ja nie wiem, czy ja się odnajdę w tej takiej nowej rzeczywistości znowu, że ich nie będzie. I że będę musiała sobie sama radzić z moimi lękami i układem nerwowym. Jakoś jak oni byli, było mi lepiej. Po prostu było mi dużo lżej. Woda. A tu mam ostatnie paragony. I ostatnio moja ciocia, żona mojego chrzestnego świętej pamięci, jak byliśmy u mojej mamy, siostra mojej mamy, mówi, żeby nie wyrzucać paragonów, tylko najpierw je opisać, a potem je palić. Więc ja je zaraz opiszę. Ona właśnie dała mi wytyczne, jak je opisywać, a potem e, trzeba je spalić, więc zejdę na dół i właśnie podkładając do pieca, od razu spalę te paragony. Tylko właśnie najpierw zrobię pielęgnację, nałożę tutaj, żeby się wchłonęła.
I potem zajdę do tego pieca. Przez ten czas się tutaj wszystko wchłonie. Tak. Nie ma jak włożenie sobie serum do oka. Za głęboko poleciałam. Ale dałam. Jeszcze tu kilka rzeczy muszę ogarnąć w sypialni. Właśnie jeszcze tam jest pranie z wczorajszej suszarki. Kolejne już się pierze. Ostatnio mąż segregował przed Sylwestrem i mówi: Kasia, mamy z siedem pralek prania. Skąd to pranie? Nie wiem. Też tyle pierzecie? Wiecie, ja co chwilę też zmieniam pościel, wrzucam um, koce do prania, luny, koce y, z jej domku, więc no tego prania trochę się tutaj narobi. Założyłam sobie inną sukienkę, taką dzianinkową, ale stwierdziłam, że mam ochotę na kwiatki i się przebrałam. Zaraz Wam pokażę, co to za kiecka. Oczywiście z Shein. O, ma za cztery lata ta sukienka, jak nie więcej. O, chyba nawet więcej. Tak mi się wydaje. Przyszłam na górę, wybalsamowałam sobie ciało. Dzisiaj też będę musiała umyć głowę, ale to jak wrócimy. Paragony spalone i oby przyniosły szczęście i spełniło się to życzenie, które na nich napisałam, a przy okazji nabawiłam się drzazgi i to wielkiej, więc muszę ją jakoś wyjąć. Ale wyszła głęboko ta drzazga. Jak ja mam ją wyjąć tutaj? Hmm. Poszła do pieca nałożyć i drzazga w pazurku. A boli! Taka malutka drzazga. Taka maleńka drzazga. Znaczy maleńka. Wcale nie maleńka, tam mi weszło ze trzy milimetry. Jak ja mam ją wyjąć? To nie wiem. Chyba poczekam na męża. Mąż jest u nas od takich operacji.
Hmm. Już się cała spociłam. Zostawiam to. Jak mąż wróci, to się tym zajmie. A ja robię ten makijaż. Co sierota, to sierota. O, ja się nie wierzę po prostu. To <laughs> trzeba mieć pecha, nie? Nałożyć do pieca i wylądować z drzazgą. Ja dlatego cały czas mężowi powtarzam, że ja się nie nadaję do takich rzeczy. A jeszcze chusteczki mi się skończyły. Dobra. Okej, mamy to. Jeszcze włosy jakoś będę musiała uczesać. Jakoś nie mam ostatnio pomysłów na fryzury. I co? I ja chyba dzisiaj znowu pójdę w róż. Hm. Ostatnio mi się tak podoba. A u nas wczoraj rodzice byli i widzicie, dzisiaj znów nas zapraszają do siebie, także miło. Miło, miło. Słuchajcie, wszędzie w internecie jest pełno e, planów noworocznych, postanowień. Mm, ja jestem daleka od takich rzeczy, bo ja siebie po prostu znam. E, I ja wiem, że ja muszę po prostu sama z siebie chcieć, nie narzucać sobie, bo no, moje zdrowie jest takie jest. I to ja, że sobie zaplanuję, a mi nie wyjdzie z przyczyn zdrowotnych, dalej się męczę z tą drzazgą, bo mnie wkurza i boli. A sobie zaplanuję, a nie będę mogła tego zrealizować, to będę jeszcze bardziej sfrustrowana. Więc ja na siebie tej presji nakładać nie będę. Świadomie. Póki co gdzieś tam cichutko w głowie mam to, żeby codziennie spacerować i od początku stycznia, dzisiaj mamy szósty, tylko w jeden dzień nie byliśmy na spacerze, więc póki co wychodzi, tylko właśnie muszę sobie jeszcze zrobić ten tracker, żeby sobie to wpisywać i kontrolować sobie, o tak. I gdzieś z tyłu głowy mam też picie wody, bo z tym po prostu ja jesienią i zimą kuleję mocno.
Ale to bardzo mocno. Yy, a tak to nic innego nie zakładam, bo życie mi pokazało w tamtym roku. Planuj, planuj, a wszystko i tak zdrowie ci może odebrać i zdrowie ci tak naprawdę dyktuje warunki. Więc ja nie będę na siebie narzucać presji, bo, no bo po prostu nie. Jeśli będę miała siłę, energię, zdrowie, to będę działać, a nie będę na siebie narzucać presji, bo po prostu nie. Robimy makijaż, dziewczynki. I tak, no róż mi się ostatnio bardzo podoba, więc nakładam róż od Maxi. Coś tych moich chłopaków długo nie ma. Mieli pojechać na godzinę, a nie ma ich już prawie dwie. Bardzo długo. Coś. I teraz róż. I załamanie. Jakoś tak nietypowo zaczęłam. Zawsze najpierw robię brwi. No ale okej. Ale na pewno muszę mieć inny pędzel. Taki cieniutki. Do kreski. O, jest. I tym różem zrobię kreseczkę. Tak jak ostatnio jakoś w którymś makijażu. Mm. Swoją drogą super pędzel. Ja go chyba na Shein zamówiłam. Mega precyzyjny. Dobra, nie będę wyciągać jaskółeczki. Wewnętrzny kącik dam tylko taki, takie złotko idące w róż. Jeszcze bardziej błyszczące niż to, co mam tutaj.
Jakoś te błyski ostatnio mi pasują też. Lubię maty, bardzo lubię makijaż w matach, ale te błyski też mi leżą. A na dół dam taki brudny róż a la wrzos. Ok. I teraz beżyk, czyszcząc wszystko dookoła. Dobra, mamy to. I teraz tusz. Tusz co, cały czas, który męczę, to jest ten brązowy od Bell z Biedronki, który kupiłam dwa lata temu w jesiennej kolekcji i tą jesienią też się pojawiły. Tej jesieni. Dajcie znać, czy lubicie ze mną takie pogadankowe makijaże. Czy lubicie, jak ja tu siedzę i Wam smęcę i pokazuję Wam krok po kroku. Właśnie fajnie by było, jakbyście dały znać, jakie, jakiego typu filmiki lubicie u mnie najbardziej, jaka tematyka Wam pasuje. Otwórzcie się trochę, dajcie znać. Chciałabym poznać Wasze preferencje. O, to by mi gdzieś też pomogło się rozwinąć, jeżeli byście się otworzyły. To by było takie fajne. Dobra. I teraz brewki. Ale ta drzazga uwiera. Masakra. Kredka oczywiście z Temu. Ja, słuchajcie, od jutra wraca moja Martusia na transmisję. Planowała mieć urlop do trzynastego, nie wytrzymała, siódmego wraca. Więc od jutra zaczynam poranek z Martą. I Was też serdecznie zapraszam do butiku Why Not. Serdecznie zapraszam. Marta jest po prostu przeszczera, przefantastyczna i fajne polskie perełki dla nas wyszukuje. Nie tylko polskie, ale fajne po prostu jakościowo rzeczy i niedrogie.
Także jeżeli miałybyście ochotę coś sobie kupić ładnego, a Marta już startuje z wiosenną kolekcją. W zasadzie, w zasadzie jak oglądacie, to już wystartowała, bo ten filmik oglądacie w sobotę, a Marta działa już od wtorku. Także no, polecam, polecam Martusię moją serdecznie. Mamy to. I teraz żel. Ok, i usta, usta, usta. I konturówka z AliExpress w kolorze Taupe Rose. Ja ostatnio ją cały czas używam. No patrzcie, jest po prostu boska, jest piękna. I na to nakładam pomadkę z Catrice w kolorze zero dziesięć i to jest ta Matte Pro Ink, ta seria. Idealna konturówka do tej pomadki. I makijaż mamy, czy tutaj zostawiam sam róż? A może zostawimy sam róż kremowy? Hmm, musiałabym troszeczkę dołożyć, skoro miałby być sam róż. Postawimy na draping. Niech będzie tak oszroniono. No i makijaż mamy gotowy. Mm. Makijaż mamy gotowy. Czekajcie, zajrzę do swojego dziennika.
I coś tu sobie ponotuję. Ale kiepskie światło, jesteśmy w domku, dochodzi godzina siedemnasta, zaliczyliśmy jeszcze spacer i ja piję wodę. Zgodnie z założeniem. E, którą mamy godzinę? Chyba dwudziesta jakoś. Wykąpani, wykąpani, mąż się poszedł teraz kąpać. E, Fifi się uczy na przyrodę, bo w środę sprawdzian. Ja głowy jednak nie myłam, umyję sobie jutro. Robię tylko pielęgnację i kładziemy się, bo jeszcze przytulaski, milaski. Czytaj, czytaj. Możesz iść do pokoiku swojego.
Nie.
Yy, I co teraz? Kremik pod oczy. Także dzień minął fajnie. Nie udało nam się do kina pojechać, bo była taka kolejka, że zanim byśmy doszli, to pewnie nie byłoby biletów. Więc kupiliśmy na inny dzień i pójdziemy innego dnia. Ale za to dłużej posiedzieliśmy u dziadków, prawda?
Mhm.
No, Fifi zjadł pizzę, a my zjedliśmy Chińczyka. No i już nic nie jedliśmy od tamtej pory. Skończyliśmy jeść koło szesnastej i już, już nic absolutnie nie wciśniemy. Nie ma szans. O, nie mam kremu żadnego pod oczy. E, do twarzy. <laughs> Pod oczy mam. Ale użyję właśnie tego pod oczy na twarz. Często tak robię. Te kremy pod oczy są po prostu bardziej bogate, więc polecam w ten sposób.
O. Także kładziemy się, czekamy na męża. Uczymy się. <laughs> Zaraz Filipka przepytam, bo w środę właśnie sprawdzian. No. I się kładę, nie mogę się doczekać, było mi tak zimno, że poszłam wziąć gorącą kąpiel. Troszkę się rozgrzałam, a teraz na nowo mi zimno, więc wskakuję pod kołderkę. A z Wami się żegnam. Dziękuję za uwagę. Do następnego. Pa.
Nie, że wilniczek zje żabę.